Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, przed wami kolejny odcinek ze Skyrim The Forgotten City. No i ostatnio przeszukaliśmy sobie ten opuszczony pałac, który znajduje się e, tam i znaleźliśmy trochę informacji na temat krasnoludzkiego prawa. Idziemy sobie teraz do Brola. Nawet tutaj mamy misję, że mamy po prostu iść do niego i go poinformować o tym wszystkim.
Hello, neighbor. Would you like to hear about my research?
Um, dobra, tak więc udało mi się dostać do, pała- do pałacu.
Brilliant. What did you find in there?
E, nie wiem, czy będziemy mogli o obydwu rzeczach jakby powiedzieć.
Let me see it. That is disturbing. This Dorotus fellow set out to disprove the existence of the Dwarves' Law, and instead triggered some kind of mass execution. So the Dwarves' Law is real, and can be triggered simply by striking another person. I take no pleasure in being vindicated in relation to this. But there's something else that troubles me. If the Dwarves' Law is still being enforced, does that not suggest the existence of some kind of judge? And this judge, who watches over us, must be somewhere inside the city. I need you to find whoever, or whatever it is. And when you do, well, I'm not going to say it out loud. But do whatever you need to do. For yourself, and for us all.
Mm, ogólnie mówiliście mi, że właśnie Brol ma kolejną część tego nieskalanego krasnoludzkiego zestawu, tak więc pogadajmy sobie o tym.
Ah, yes. Most dwarven armor you see these days is quite badly worn. But this piece is still perfect, after thousands of years. It also seems to have some magical properties. It should protect you from the harmful energy down in the tunnels below the city. It all but killed Brandis when he went down there. But he didn't have a full set. If you can get down there safely, let me know what you discover.
E, dobra, no porozmawiajmy jeszcze o tym.
Ah, yes, fascinating, isn't it? It seems to be radiating from something deep beneath the city. But I've never been down far enough to see what it is. But if the dwarves were able to access the quarry that appears to be down there, presumably they had a way to protect themselves from it. So perhaps a full suit of dwarven armor would protect you. Not just any old dwarven armor, though. It would have to be in immaculate condition. Farewell. Come back if you think of any questions.
E, myślałem, że on mi tutaj da e, tę kolejną część, ale nad-, najwidoczniej nie.
Hello, neighbor. Made any exciting new discoveries?
Kurde, to teraz szczerze mówiąc nie wiem.
Okradać go może lepiej nie będę. On tu już idzie. A, no bo tak, my teraz mamy hełm oraz mm, rękawice. A zbroję można łatwo zdobyć, bo wystarczy zabić tamtego Norda. To sobie jak już będziemy mieli prawie pełen zestaw, to pewnie tego Norda sobie zabijemy znowu.
Hello, neighbor. Made any exciting new discoveries?
Mhm. Kurde, najwi- najwidoczniej on tego nie ma. Ogólnie pisaliście mi też, abym e, poszedł sobie do, do mieszkania tego Norda, o którym wspominałem przed chwilą. On miał chyba Rykas na imię, z tego co pamiętam. Bo podobno u niego jest, wiecie, jakiś ten liścik, e, w którym on grozi właśnie temu, e, no, temu gejowi. Tylko nie pamiętam, gdzie jest dom tego Rykasa. O. No to sprawdzimy sobie, może znajdziemy tutaj coś ciekawego. Aha, on tu śpi w ogóle. No dobra. Obudził się. Ciekawe, czy nas wywali stąd.
Get out of my house!
No, chyba tak. No dobra, czyli jest tak, jak pisaliście.
Get out.
Wyjdźmy sobie stąd. E, możemy teraz powiedzieć... O, właśnie on miał Vernon na imię, zapomniałem. E, możemy mu to powiedzieć teraz. I w sumie można też z Jarlem porozmawiać. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Ten Vernon chyba mieszkał gdzieś tutaj. O. Chociaż niekoniecznie musi teraz tutaj być dokładnie, bo to jest sklep tylko. Yy, chociaż w sumie poczekamy sobie po prostu, już nie będziemy szukać jego domu. Nie pamiętam, od której oni tutaj pracują, ale coś mi się kojarzy, że jest to trochę później niż zazwyczaj w Skyrimie to bywa, ale zaraz zobaczymy. E, dobra, wejdźmy tu. No nie ma go jeszcze. No, nie mogę tu czekać. Dobra, to poczekajmy sobie z cztery godziny jeszcze i myślę, że już będą. No, chyba wszedł tu już nawet. Dobra, to zapiszmy sobie grę.
Any luck working out who my secret admirer is?
To Rykas podrzucać te listy z podgróżkami.
Righteous? The big crazy Nord who walks around with his weapon drawn? Of all the people it could have been, he's the most terrifying. Oh, all right. Well, see what you can do.
I think it would only inflame things if I speak of him myself.
No dobra, no to porozmawiajmy sobie teraz z Rykasem, który najwidoczniej nie toleruje tutejszego geja.
Hello again, my friend.
E, Rykas to chyba zazwyczaj gdzieś tutaj łazi i macha sobie bronią. O, jest.
What do you want?
E, dobra.
Yeah, so what? What are you gonna do about it?
E, nie wiem, no powiedzmy, że wybierzmy sobie z tym proszeniem.
And why should I? Do you know what he is? His... His presence here is going to break the dwarves' law and get us all killed.
No właśnie, jeśli to prawda, to dlaczego do tej pory krasnoludzkie prawo nie zostało złamane?
Maybe they haven't worked it out yet, but they will. Now take your stupid arguments and get lost.
No dobra, czyli właściwie ta rozmowa to nam nic nie dała. A, no mogę wskoczyć jeszcze do tego Vernona.
What can I... What about him?
No, jestem po rozmowie z nim, ale jeszcze nie wiem co dalej.
All I can ask is that you do your best.
No. Obstawiam, że kombinowanie z tą sprawą doprowadzi do jednego, po prostu, że złamiemy krasnoludzkie prawo i tyle, no bo w sumie co moglibyśmy tutaj zrobić z tą sytuacją? E, ale mieliśmy szukać skarbu. Pisaliście mi, gdzie on jest, nawet pisaliście mi chyba dokładnie, tylko że kurde już nie pamiętam. Na pewno jest gdzieś tutaj w jeziorze, ale nie pamiętam dokładnie gdzie. O, tutaj coś jest. A to jest mistrzowski kufer, kurde. A tak to my chyba dostawaliśmy kluczyki normalnie, no nie? Niestety wytrychów mam bardzo mało. A, może być problem z otworzeniem tego z taką ilością wytrychów. Popatrzcie, teraz się praktycznie udało. Kurwa. O, jest. Yy, nie warto było, nawet nie biorę tego topora, bo w sumie nawet nie mam miejsca.
Kurde, bo to już ten komentarz, gdzie pisaliście mi, gdzie znajduje się ta skrzynka, to czytałem go już dość dawno. I tylko pamiętam, że on miał być, miał być w jeziorze, a nie pamiętam gdzie dokładnie. No ale dobra, popływamy sobie tutaj troszeczkę. Nie wiem, czy to ma być skrzynka jakaś, czy co. Oj, bo się zaczynam dusić. A bo tu jest w ogóle coś. Zatopiony dom. No, tutaj możemy sobie zajrzeć. Ja tu pływam w ogóle dalej? No tak. Jaskinia. O, trochę problem w tym, że ja się duszę. Dobra, tam jest niby woda. Aha, dobra. To było bardzo mądre z mojej strony, że mam hełm oddychania pod wodą, a go nie używałem w ogóle. Dobra, ale coś tutaj odkryliśmy. Zaraz sobie zobaczymy, co tutaj będzie. E, wiecie, bo ja zacząłem tutaj płynąć tak troszeczkę e, szybko, bo szukałem, wiecie, jak najszybciej powietrza. A trzeba tu się rozejrzeć, czy gdzieś nie znajdziemy tutaj czegoś ciekawego. Ja ten hełm w ogóle chyba kupowałem jakoś ostatnio, właśnie z myślą, że może nam się przydać. E, ale coś tam, chyba o nim zapomniałem. Dobra, tu pod wodą chyba nic nie znajdziemy, tak więc wypłyniemy sobie tutaj, zobaczymy, e, gdzie my w ogóle przyszliśmy. O, kogoś tu mamy. Ciekawe, czy, czy mnie będzie atakował, czy jest to ktoś, z kim będę mógł porozmawiać. Dobra, niby mnie teraz nie atakuje.
Stop right there. What is this one doing Here?
No dobra, szukam skrzyni ze skarbami.
Ah, the locked chest. Yes, we have it, but have been unable to open it. Why don't you come in and join us for dinner?
Eee, zobaczymy, może będzie się dało zadać kilka pytań.
Very well, but hurry, we are hungry.
Co tutaj robicie?
We are explorers like you. We were exploring the bottom of a great mine when we found this cave. But just as we found it, the earth shook and the mine collapsed behind us. This is our home now. We are pleased to see someone in the flesh.
Co możesz mi powiedzieć o skrzyni?
We found it in the water down below, but we could not unlock it, so we dragged it up here. It is locked away in the lonely tower. My siblings and I, don't worry, we will all share in your company.
Podzielimy się twoim towarzystwem, no spoko.
We are not sure. A lonely tower sitting all by itself in a forgotten pocket of the earth. It is strange, is it not? So curious this one is. We have been here for years, surviving on fish and this wondrous mushroom, and whatever else we can scrounge up. Good, good.
No dobra.
This one asks many questions. Now, let us eat. Hmm?
No właśnie, to tak wygląda, jakby oni chcieli nas zjeść, no ale spoko. No ale dobra.
Very good. Follow me.
Chodźmy z nim, czy tam z nią, to jest chyba ona. Zobaczymy, co z tego będzie. No myślę, że sobie z nimi poradzimy jak coś. No.
It walks into our quickly.
No właśnie.
Let us eat it. We just wanted no. Ah! Kill it. Cook it. Eat it. So hungry.
Yy, już? Myślałem, że jeszcze... No właśnie. No powiem wam, że ta modyfikacja robi się coraz bardziej interesująca.
No. Ah! It's so hungry.
Ech, no dobra. Tutaj oni to chyba nic ciekawego nie mają. Tak przy sobie. No ale oczywiście będziemy sobie szukać tej skrzyni. Ciekawe w ogóle, jak my stąd wyjdziemy teraz. Czy będzie się dało tamtędy jakoś, czy...
Dobra, mamy kluczyk do tej wieży. Zobaczymy, czy coś jeszcze ciekawego mnie tutaj spotka. Ale chyba już nie. Chociaż na dół da się gdzieś zejść. No i jest. Klucz do, klucz do zamkniętej komnaty w Cytadeli. Przeczytajmy ten list. Eee... No. Kurde, jak on... Nie mogę znaleźć tego, nie widzę nigdzie. O, jest, dobra. Jeśli czytasz te słowa lub ktoś zaufany ci je czyta, to wiedz, że oznacza to, że już nie żyje. Przepraszam, ale nie będę w stanie dłużej się tobą opiekować. Chcę jednak, żebyś bardzo dokładnie zapamiętał moje słowa. Nie ufaj Jarlowi Metulusowi, czy tam Metelusowi. Jak tylko napiszę tę wiadomość, mam zamiar udać się do niego i porozmawiać z nim o tym, co wyprawia w zamkniętych komnatach Cytadeli. Jeśli nie wrócę, to będzie to znaczyło, że zostałem przez niego zabity. Dzięki tym zapiskom znajdziesz klucz do tych zamkniętych komnat. Będziesz musiał znaleźć kogoś o dobrym sercu. Ty zawsze lepiej wiedziałeś, czy spotkana osoba jest dobra. Zawsze byłeś lepszy w ocenie innych. Kiedy już spotkasz taką osobę, to z pewnością będzie ona wiedziała, co zrobić. Twój brat Harubal. No dobra. Ogólnie to może grę sobie zapiszmy, tak na wszelki wypadek. No i cóż, sprawdźmy tutaj, czy gdzieś dojdziemy. Szata przywracania. Ebonowe rękawice, no nieźle. A te szaty to chyba sobie tutaj odpuszczę. Dobra, ale czy my w ogóle stąd będziemy mogli wyjść teraz? Bo tak ogólnie to tędy chyba nie da rady nigdzie, chyba tylko można się wrócić do wody. Jakaś wędka. No sprawdźmy. Chociaż w sumie weszliśmy tutaj normalnie przez jakąś klapę, no to może i będzie się dało wyjść. Szczerze mówiąc, ja nie pamiętam, gdzie ta klapa była, bo wiecie, tak zacząłem się dusić, więc zacząłem jak najszybciej uciekać. Mm. No albo i się nie będzie dało stąd wyjść. A nie, to jest tu.
Dobra, czyli jednak bez problemu sobie wyszliśmy. Już się zaczynałem bać, że się nie będzie dało wyjść stąd normalnie. No ale dobra, myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Oczywiście w kolejnym będziemy sobie szli tam do Jarla, do tych zamkniętych komnat i zobaczymy, co jest za, a, za tamtą bramą. A tymczasem dzięki wam za oglądanie. Jeśli wam się podobało, to możecie zostawić łapki w górę, komentarze i tak dalej. No i cóż, trzymajcie się, cześć.